Miło mi powitać Państwa na spotkaniu poświęconym książce Gregory'ego Popcaka „Święty seks". W spotkaniu weźmie udział pani Agata Jankowiak, tłumaczka książki, jej mąż, pan Krzysztof Jankowiak, z zawodu prawnik. Razem są odpowiedzialni za Centralną Diakonię Życia w Ruchu Światło-Życie. Kolejnym panelistą jest ojciec Ksawery Knotz, znany duszpasterz rodzin, autor wielu publikacji poświęconych tematyce seksualności, i Zbigniew Nosowski, redaktor WIĘZI, dyrektor programowy Laboratorium WIĘZI i autor książki Parami do nieba. Małżeńska droga świętości. Ja nazywam się Ewa Kiedio, pracuję w WIĘZI i będę miała przyjemność poprowadzić dla Państwa to spotkanie. Pierwsze pytanie chciałbym skierować do Państwa Jankowiaków. Wiem, że to Państwo właśnie dążyli do tego, żeby ta książka ukazała się w Polsce. Zwrócili się do wydawnictwa Światło-Życie, zaprzyjaźnionego z Państwem. Chciałam spytać, dlaczego tak bardzo Państwu zależało na tym, żeby ta książka się ukazała w Polsce?
Myśmy tego autora poznali z jego publikacji w takim amerykańskim czasopiśmie Family Foundations. To jest czasopismo organizacji Couple to Couple League, która jest jedną z organizacji uczących naturalnego planowania rodziny. Gregory Popcak jest no, regularnie tam pisuje artykuły, właściwie niemal w każdym numerze. I co od dawna właściwie nas uderzało w jego tekstach, on pisuje na różne tematy, związane oczywiście z małżeństwem i rodziną, ale nie tylko na tematy ściśle związane z seksualnością. Niemniej co nas od dawna uderzało, to taka jego ogromna umiejętność bardzo jasnego, klarownego pokazywania no tego, o czym pisze. To niekiedy są sprawy takie bardzo, bardzo trudne do przedstawienia, a Popcak sobie znakomicie, znakomicie z tym radzi. Więc kiedy w tymże czasopiśmie przeczytaliśmy, że no wydał książkę, no to tę książkę od razu ściągnęliśmy i właśnie stwierdziliśmy, że warto go również zaprezentować polskiemu czytelnikowi. Zresztą książek napisał więcej, jak się potem okazało, no ale ta jest taka najświeższa właśnie.
Ojcze Ksawery, chciałabym spytać, czym ta książka różni się od innych tego typu książek, które się ukazały na polskim rynku, a między innymi to w dominującej mierze są właśnie książki ojca.
Jak mam porównać z moimi książkami, to jest to najtrudniejsze zadanie. Jak czytam tę książkę, to w wielu momentach mam wrażenie, że to są właśnie takie są moje poglądy, że on tutaj je opisał jeszcze w inny sposób, innym językiem, z innej strony może zaczynając swoje Rozważaniach. Porusza wiele ciekawych wątków, które są z perspektywy amerykańskiej bardziej, bardzo, bardziej widoczne, bo troszkę inaczej może niż na przykład my w Polsce to widzimy i interpretuje przyczyny, że w Kościele te tematy seksualne zostały jakoś może wygaszone w jakimś tam dużym stopniu. Jest bardzo ciekawy wątek eksponujący zmysłowość i podejście sakramentalne, że sakramenty jako widzialne znaki łaski właśnie cały czas eksponują zmysłowość, że przez zmysły Bóg chce do nas dotrzeć i tak samo w tym momencie otwiera drogę z takiej interpretacji sakramentów, czyli zobaczcie, z takiego bardzo jakby takiego schematycznego spojrzenia, już takiego w teologii całkiem już nieraz powtarzanego i nudnego, że sakramenty to są widzialne znaki niewidzialnej łaski, wyprowadza całe spojrzenie właśnie katolickie na zmysłowość, że Kościół katolicki jest najbardziej zmysłowym kościołem, właśnie odwołuje się nieustannie do ciała, do zmysłów. Bóg przychodzi w ciele, w znakach widzialnych dla człowieka, które człowiek może dotknąć, przeżyć i zobaczyć. I to są, i zobaczcie, i potem właśnie jak z tego wyprowadza całe myślenie o naszej zmysłowości, żebyśmy się z tą naszą zmysłowością jakoś bardziej pogodzili, ją zaczęli bardziej cenić i szanować, no to ma to już całkiem inny smak. I na przykład z takim podejściem to jeszcze się tak wyraźnie, jak on tutaj to wyeksponował, nie spotkałem. Ja też o tej zmysłowości piszę i tam można to usłyszeć, ale po prostu taka linia, z którą on tutaj wyprowadził, jest bardzo świeża i bardzo ciekawa. Także a dużo jest też takich praktycznych wątków, gdzie no, my w ogóle tutaj w Polsce mało piszemy w Kościele. Ja już ruszyłem takie tematy jak pozycje przy współżyciu seksualnym, ale no mi tak trochę nie wypada za dużo na ten temat mówić. Także mówię, można, można, prawda, próbujcie, ćwiczcie, eksperymentujcie, ale muszę być w którymś momencie tak jednak ostrożniej, już dalej nie rozwinać tego wątku. A on sobie tutaj odważnie, jako świecki małżonek, jeszcze i takie pozycje, i takie, prawda, i z przodu, i z tyłu, wszystko omawia odważnie.
Właśnie zastanawiałam się, dlaczego do tej pory w Polsce taka książka nie powstała, w której te sprawy ujęte byłyby tak ważne. No, w zasadzie myślę, że Polacy też mogliby to zrobić.
A Polacy bez żadnego problemu, tylko im trzeba w Kościele dać takie przyzwolenie. Piszcie, omówcie swoje różne doświadczenia i duchowe, i cielesne, seksualne. Nie bójcie się pisać o swoich jakichś wypracowanych metodach, jak sobie pomóc, żeby wasze życie seksualne było szczęśliwe, a też równocześnie etyczne, tak więziotwórcze. I już tak mam wrażenie, że gdzieś tam małżonkowie zaczynają pisać właśnie w takim poczuciu, że chcą ewangelizować i też Panu Bogu przywracać sferę seksualną. I o tym pisze wielu autorów teraz. I Popcak bardzo, bardzo wyraźnie, że trzeba Panu Bogu przywrócić naszą cielesność, zmysłowość i seksualność.
Ja myślę, że tu jest jeszcze taki <clears throat> dosyć ciekawy wątek, kiedy zaczynaliśmy dzisiaj pracę nad tą książką, no to siłą rzeczy nie było to w tym roku, nie było to w roku ubiegłym, trochę wcześniej. Mieliśmy takie poczucie, że o teologii ciała Jana Pawła II, czyli to wszystko, co Ojciec Święty mówił na katechezach środowych na początku swojego pontyfikatu lat temu odpowiednią już ilość, podejrzewam, że niektórych jeszcze nie było na świecie z Państwa tu obecnych, to o tym piszą na Zachodzie, o tym piszą w Ameryce, natomiast nie piszą w Polsce. Nie było jeszcze wtedy książki ojca, która ten temat porusza. I mieliśmy takie poczucie, no, że no coś jest nie tak. I tak się cieszymy z papieża, jesteśmy dumni, że to, prawda, Polak, że to papież, a to co no jeden z najważniejszych elementów jego nauczania, no to rozwijają ją Amerykanie, a my cieszymy się, owszem, ale mamy książki tłumaczone Christophera Westa chociażby, no, w tej chwili Popczaka, także ojciec tutaj jest tą dobrą jaskółką.
Bo to pokazuje, że w różnych miejscach w Kościele chrześcijanie zaczynają w podobny sposób myśleć i szukać na bazie swoich doświadczeń, szukać właśnie sposobu, żeby opisać życie seksualne w takiej dużej harmonii z Panem Bogiem i w tej perspektywie sakramentalnej, ale nie tak, żeby to było tak uduchowione bardzo, że właśnie potem trzeba się domyślać, że to jest o życiu seksualnym, tylko tak całkiem konkretnie. I tutaj rzeczywiście Popcak może nam bardzo dużo pomóc i w takim sensie językowym, i też, że już ktoś napisał i też można się na niego powołać, więc ja się będę do niego powoływał przy okazji, że w Ameryce już to piszą i będzie wtedy łatwiej nam w Polsce powiedzieć znowu jakiś krok do przodu zrobić.